Dzień dobry. Chciałam Wam dzisiaj zademonstrować nowy test na COVID-19. Szybki test 15-minutowy, który wykonujemy w nosie. Tylko w nosie. Do wykonania testu potrzebujemy okulary, maskę oraz fartuch. Test jest wykonany w nosie. Teraz zademonstrujemy, jak go wykonać. Proband musi mieć głowę trochę do tyłu przychyloną. Tak? I z przodu w nosie 5 razy obkręcić w każdej dziurce. Tak jest. Maskę znowu ubrać i wtedy mamy test wykonany. Po tym, jak zrobiliśmy na dworze nasz wymaz, znajdujemy się w pomieszczeniu, w którym będziemy test COVID-19 wykonywać. Szybki test. Proszę poczytać dobrze ulotkę. Wszystko jest opisane, co się znajduje w kartoniku. Tutaj jest też napisane, jak test wykonać. Bardzo ważne, żeby na opakowaniu pisało, że test jest do wykonania w nosie, nie tak jak poprzedni. Nazofaryngal. Teraz test jest wykonywany tylko w nosie. Tak jak ostatnio, w opakowaniu znajdują się plastikowe fiolki, roztwór buforowy, pałeczki do wymazów. Także zaczynamy. Pokażę Wam teraz, jak wykonać test. Do fiolki plastikowej wlewamy parę kropelek. Tu jest taka mała linia roztworu buforowego. Następnie wkładamy tam nasz wymaz, który przedtem zrobiliśmy. Pałeczkę można bardzo łatwo odłamać. Można ją trochę poprzyciskać, ona jest plastikowa, żeby się wszystko dobrze wymieszało. Następnie otwieramy test i na test wygląda jak test ciążowy. <clears throat> Dajemy 5 kropli, a następnie musimy 15 minut odczekać, żeby zobaczyć wynik naszego testu.
Jeżeli test będzie dobrze wykonany, zobaczymy przy C jedną różową kreseczkę. Trzeba bardzo uważać, najlepiej test do światła podnosić i obserwować, bo czasami przy T, jak jest bardzo delikatna, malutka kreseczka, oznacza to, że test jest pozytywny. Natomiast jak kreska jest bardzo gruba i różowa, to możemy być 100% pewni, że test jest pozytywny. A jeżeli test jest pozytywny, czyli przy T kreska, robimy wymaz suchy PCR albo mokry PCR. Teraz zademonstrujemy Wam, jak wykonuje się PCR test, suchy PCR test. Proband ma maskę ubraną, my oczywiście jesteśmy w okularach, w fartuchu i w masce. Dajemy probandowi naszą rureczkę. Na końcu znajduje się wacik. Musi bardzo głęboko do gardła. Wtedy jest też test dobrze wykonany i mamy rureczkę w rękach. Wymaz jest gotowy. Dziękuję. Tak wygląda rureczka, którą robimy suchy PCR wymaz. Tak wygląda rureczka z mokrym PCR wymazem. Teraz Wam pokażę, jak najlepiej. Jeżeli zrobiliśmy suchy wymaz PCR, wkładamy go do woreczka, który szczelnie zamykamy, a następnie nasz proband musi wypisać kartkę. Bardzo ważne imię, nazwisko, data urodzenia i firma. I to wkładamy. Bardzo ważne, żeby wymaz był w osobnej torebce, a następnie kartkę. Bardzo ważna rzecz. I zanosimy do Werksarztzentrum, do skrzynki pocztowej, która jest z przodu przy oknie. Dziękuję bardzo.